Ostatnio Hozot zrobił na mnie trapa i wrzucił mnie do Voida. Bubusiu, Minecrafcika. Ej, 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 ej! Nie mogę perku! Na szczęście nie zabił mnie. Zrobił to po to, by mnie upokorzyć, a ja wpadłem na ciekawy pomysł. Nie wiem jakby stąd wyjść. Musiałem się jakoś wtepać w ścianę. Mam kilof. Najlepiej by było to zrobić w te craftingi może? Mam jeszcze jakieś bloki w razie, bo mam. Dobra, spróbujmy i weźmy, spróbujmy wylać wodę. Okej, zróbmy tak. O, dobra, tepnę się tu i wyleję wodę. Kilof? Woda? Dobra. A to poszło łatwiej niż myślałem. Dobra, ja pierdzielę. Ty. Okej. Dobra, zobaczmy to, jak wygląda z tej strony tu. Ja bym to w ogóle wykorzystał. Muszę iść obczaić, jak to wygląda. Jest na serwerze w ogóle Hozot i Jakub aktualnie. Ale jakby na przykład tutaj wrzucić kogoś? Na przykład Jakuba? No, akurat z nim miałem lekką spinę, bo ostatnio ukradłem mu Mace'a.
Spamuję, spamuję, spam... Ej! Ej no! Oddawaj mi Mace'a, mały. Ty penero! Nie, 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 ale cię łamię teraz, nie?
Mam. Obiecałem, że oddam go dosłownie następnego dnia. Tylko pojawił się mały kłopot. Ukradł mi go pewien gracz. Dlatego stwierdziłem, że wrzucę tutaj Jakuba, aby dogadać z nim ciekawy układ. Dlatego czym prędzej zadzwoniłem do niego.
No dobra, no to co paru wodenta? Oddajesz mi dzisiaj Mace'a, tak?
Ja ogólnie dla ciebie nową ksywkę przygotowałem. Wazoman. Będę tak cię teraz nazywał. Mogę ci nawet taką bazę z wazonów zrobić, bo ty chyba lubisz teraz te wazony, co?
A, <laughs> jesteś przekonany jakby do tonu, jaki przyjmujesz?
Ja przyjmuję odpowiedni ton, Jakubie. Musiałem go jakoś wkurzyć, aby chciał mnie bić. Zapomniałem wam wspomnieć, że zanim do niego zadzwoniłem, to dodałem kilka łódek na dół i zrobiłem sobie wnękę, do której będę mógł wskoczyć razem za nim. Tylko że on będzie w wodzie, a ja nad nim. Tylko jak chcesz Mace'a, to chodź na spawna, ja ci go tutaj mogę pokazać, jak on tutaj ładnie...
No dobra.
O! O! Hej, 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 hello!
No to co z tym Mace'em?
No to, a czemu ty masz siłkę? Po co ci siłka? O, a nie, myślałem, że się skończyła. No co z Mace'em? No słuchaj, ja wiem, że ja go niby pożyczyłem na jeden dzień, na streama, na wyzdrowanie, ale wiesz, no problem jest taki, że fajnie się mi nim gra, a nie no, mam go, tylko po prostu spodobało mi się granie Mace'em, więc jakby po co mam ci go oddawać?
No. No. Nie masz go.
Jakub nie wiedział o tym, że go straciłem, a ja musiałem ciągnąć narrację, że dalej go mam, bo w innym przypadku mógłby po prostu zostawić mnie i pójść w cholerę. Czy ja chcę ci go dawać? Nie.
Chcesz mi go oddać w tym momencie, oddaję Mace'a.
Nauczyłem się ogólnie nawet nim grać.
Nawet mnie nie denerwuj.
Nauczyłem się nim grać i jakby wiesz, po co ja mam go oddawać ci, skoro ja z tym Mace'em mogę być najpotężniejszym graczem na tym serwerze.
Mhm. <laughs> Ty możesz być najpotężniejszym graczem na tym serwerze. O czym ty gadasz?
Ja przed chwilą uciekłem z chyba najtrudniejszego więzienia, w jakim byłem. I jakby wiesz, ja jestem tak psychicznie zbudowany teraz, to nie wiem, czy ty po prostu chcesz się ze mną klepać, bo to nie wyjdzie ci, Jakub, na plus.
Tak?
A ja nie mam do ciebie złych intencji. Ja po prostu nie oddam ci Mace'a i tyle. Oj, oj,
Aha.
No wiesz, no całkiem spoko mi się z tobą bije, nie? Ogólnie. Umowa była prosta. Udało ci się zabić, nie wiem, Hozota, więc dawaj tego Mace'a.
Nie oddam ci Mace'a.
Oddasz mi Mace'a.
Nie oddam ci Mace'a. Dravius okazał się być jednak pomocny. A i tak, że tak powiem, muszę z nim...
Aha, to ty jeszcze sojusze z Draviusikiem jakieś robisz sobie?
No, takie małe, nie małe, ale wiesz, pomógł mi go zabić, więc stwierdziłem, że po co ja mam, wiesz, znaczy inaczej, mam z nim kosę, bo on dalej uważa, że ja mu zniszczyłem kompostownik. Nie wiem, czy tam, bo ciebie trochę nie było, nie wiem, czy jesteś w temacie kompostownika, ale no, powiem ci tak, na Draviusika przyjdzie czas.
Mhm.
Ja teraz muszę zrobić sobie jedną rzecz. Masz dźwignię może, Jakub? Ja potrzebuję dźwignię.
Ja mam w dupie, czy masz dźwignię. Ty mi oddajesz po prostu tego Mace'a w tym momencie, jakby...
Jest, ale widzi, ale tak już fajnie zeszliśmy z tego tematu, no. Tak. Podczas walki kapnąłem się, że nie mam jak aktywować tego trapa, dlatego potrzebowałem dźwigni.
Dawaj mi tego Mace'a.
Nie oddam ci Ej, no, ej, a ty, ej, dobra. Nie no, to akurat ci przyznam, że ładne hity walisz.
Dobrze, dobrze, cieszę się wyśmienicie. Teraz Mace.
Nie, nie oddam ci Mace'a.
Dobra, te tory to se...
No, panika, panika gaming wszedł u mnie. Dobra, bo ja serio muszę zrobić dźwignię, nie mam teraz czasu się z tobą bić. To musimy troszeczkę przyspieszyć tempo. Oj, nie przyspieszyliśmy tempa. No. Okazało się, że padał deszcz, a ja miałem tekstur paka, który go wyłączał, przez co nie mogłem odpalić minecartu. Dobra, a poza Mace'em, bo i tak go nie dostaniesz, bo zabić mnie nie zabijesz, czy poza Mace'em coś byś ode mnie chciał?
Tak? Mace'a.
Wiesz, pogadać, spotkać się na kawkę, coś ten teges, no wiesz, koledzy.
Na pewno bym chciał Mace'a, wiesz?
Nie oddam ci Mace'a, czego nie rozumiesz, Jakub?
No po prostu dajesz mi teraz Mace'a i to jest koniec gadki, no.
Nie dam ci Mace'a.
No to cię zeruję, no.
Nie wyzerujesz mnie, Jakub, nie...
Nie wyzerujesz mnie.
Ja i tak nie mogę minecartami walić, jak jest deszcz, więc... Ale to w sumie właśnie, no właśnie.
A, no tak. <laughs>
To zrobimy to w inny sposób.
Aha, i co ty tam robisz?
To? Ja sobie ten... Zwiedzam. Może...
Mógłbyś wyjść?
A to przyjdź do mnie. Obiecuję, że nie walnę minecarta. Obiecuję, że nie walnę minecarta.
Nie będę wchodził w jakieś twoje chore układy.
Jest.
Już mi się zachciało klikać w twoje gówniane przyciski, więc realnie możesz mnie odwiedzić tutaj na powierzchni. Nie obrażę się.
Idę ja. Idę, bo ja wiesz co, tak naprawdę to ja tu troszkę... Ja naprawdę nie miałem tutaj intencji cię strapować, ani nic ci zrobić złego, po prostu potrzebowałem jednej rzeczy do ciebie, mam wobec ciebie ciekawe plany.
Mhm.
Oj, tam perełka to...
Oj, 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 oj.
No nie idzie.
Oj, oj, oj.
Ale mam na szczęście dużo perełek, o.
Brother.
No, mam to, co potrzebuję, więc co? O, patrz, ja idealnie koło ciebie jestem, no i super.
Więc w tym momencie...
Ale... Oj, oj, tam... Ej, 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 bo kliknę tą dźwignię. A, nie kliknę.
A co ty robisz w ogóle?
Chciałem cię tu do trapa wrzucić.
Tak dla beki se kładziesz te?
To jest też taka choroba.
Młody!
O, oj, oj, dobra.
Oj, coś ci pękło! Oj, oj.
Nie. Dobra, ta bania ma 3 użycia, nie ma sensu.
Ale nie no.
Dawaj totem.
Nie dam ci totem. Ej!
Dawaj totem kolejny, mordzia. Tararirara. I kolejny.
Może inaczej, może się dogadamy, co?
Nie, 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 nie ma żadnego dogadywania.
Masz szczęście, że nie mam tych.
Oddawaj. Nie ma żadnego dogadywania, mordzia. Robię cię jak pecika.
Masz takiego farta, że nie mam tych gówien do wyskakiwania, bo bym cię teraz Mace'em tak przekopał.
Hej.
Idź ode mnie! Nie oddam ci Mace'a!
Oddawaj tego Mace'a, no śmieciu, daj mi tego Mace'a.
Nie oddam ci Mace'a! Odejdź!
Już.
Nie, nie dam ci Mace'a! Nie zarobię but nie!
O, buciki, totem.
Jakub, ale dobra, na pewno jest jakiś sposób, żebyśmy się dogadali. Nie no, Jakub, mnie zaraz moby zabiją, no!
No i git. I kolejny totem. Patrz to. Pyk.
Dobra, stój, stój, stój!
Dawaj Mace'a.
Dam ci tego Mace'a, dam ci tego Mace'a. Ale zostaw mnie. Dam ci tego Mace'a, proszę cię.
Oj, Rudy, Rudy, Rudy.
Odejdź ode mnie, odejdź.
Dobra, koniec twojej przygody. Ej! Ej, co jest? Co jest? Ej. Aha.
Kogo przygody?
Rudy?
Jakub, radzę ci. Dobrze? O.
Rudy?
Lepiej, tu mam minecarta z TNT. Lepiej tam stój. Lepiej tam stój. Słuchaj, witam cię w trapie Hozota. Tylko ty masz inny, ty masz troszkę większy problem, bo ty nie masz jak za bardzo z niego wyjść.
Aha.
I nie ruszaj się, taka rada ode mnie, bo łódki się niszczą. Więc lepiej po prostu stój na niej.
Aha. Okej.
Twoja sytuacja o tyle jest tragiczna,
A czemu one się tak bujają?
bo one tam lubią imprezować. Moja sytuacja była o tyle mało tragiczna, że Hozot jest ulungiem i zapomniał mnie zabudować, więc miałem jak uciec.
Okej.
Ja cię zabuduję i wtedy nie możesz jak nie masz, bo zabuduję z obsydianu i kaput. Więc słuchaj.
No dobra, to o czym gadamy?
O Mejsie gadamy, słuchaj, gadamy o Mejsie, nie zmieniamy tematu. No i właśnie.
Człowieku, zaraz tam perełkuję i ci wsadzam sztylet w dupę. Gdzie jest mój mace?
Mam już go ten tam na dół dać, czy będziemy...
Dobra, schowaj, schowaj to.
Słuchaj, problem jest taki, że nie mam twojego Mace'a.
Jak? A nie masz mojego mace'a?
Pewien gracz mi go ukradł. Zostawiłem go w skrzynce, no może to nie był najlepszy pomysł, ale zostawiłem go w takiej jednej skrzynce i pewien gracz mi go po prostu zajumał.
Ty jesteś debilem.
Musimy to dogadać, że pomożesz mi zabić tą osobę, odzyskać Mace'a. Umówmy się tak, żebyś ty miał korzyści. Ty zgarniasz Mace'a, ja zgarniam serduszko z tej osoby, ja uśmiechnięty, ty wypucowany, gra gitara. Dobra, ja może troszeczkę przyspieszę twoją odpowiedź.
Ech, a mam jakieś... Ja mam jakieś w ogóle inne wyjście?
No masz inne wyjście, dostajesz minecarta, teraz giniesz, odradzasz się na spawnie, ja tam idę, biorę z ciebie 10 serc i...
No właśnie, więc gadamy z powrotem. No nie mam innego wyjścia, no okej, no zróbmy to, no po prostu, co ci więcej Rudy powiedzieć?
Oto mój ostatni film, który naprawdę warto obejrzeć.